Boże Narodzenie to czas magiczny. Najmłodszym niesie radość, a tym starszym wspomnienia. Jednak z roku na rok święta nabierają innego wymiaru. Zmieniają się. Pęd zakupowy, promocje, prezenty, których ceny często sięgają kosmosu. Rodzinny czas, który przestaje być czasem wspólnego kolędowania i radości, zamienia się w wyścig, kto ugotuje więcej, czyje potrawy będą droższe, kto da lepszy prezent. To jest również czas brawury, obżarstwa i często ludzkiej hipokryzji. Gdzie zgubiła się ta magia i dobro? Gdzie podziała się tradycja? Na te pytania w dzisiejszym programie odpowie pani Karolina Bojdo, dietetyk Tomaszowskiego Centrum Zdrowia oraz rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim, aspirant sztabowy Grzegorz Stasiak. Zapraszamy. Boże Narodzenie. Czas wyczekiwany głównie przez tych najmłodszych. No właśnie, a co z tymi starszymi? Czas przygotowań. Pęd zakupowy, kolejki, przepych, chaos. Panie Grzegorzu, jak to z tymi zakupami jest? Czego się ustrzec?
Rok do roku niestety docierają do nas informacje i zderzamy się z tym, że no nie każdy przestrzega tych dobrych zasad bezpiecznych zakupów. Zarówno tych stacjonarnych, jak i tych dokonywanych w sieci internetowej. Jeśli chodzi o zakupy stacjonarne, to na co należy zwrócić uwagę? Ano przede wszystkim na to, żeby w ogóle doszło do tych zakupów, żebyśmy się nie dali okraść, żebyśmy nie padli ofiarą złodziei, kieszonkowców. Jak to zrobić? Przede wszystkim nie trzymajmy w jednym miejscu dużej ilości gotówki. Jeżeli już musimy takie środki pieniężne posiadać przy sobie, to spróbujmy je rozdzielić. Wykorzystajmy do tego wewnętrzne kieszenie naszych wierzchnich ubrań. Nie trzymajmy ich w torebkach niezamkniętych, które gdzieś tam mamy za sobą, na plecach. Każda taka sytuacja może być wykorzystana przez złodziei. W środkach komunikacji miejskiej również zwracajmy uwagę na to, czy w którymś momencie do jakiegoś sztucznego tłoku nie dochodzi, bo bardzo często jest to przez kieszonkowców wykorzystywane. Tak samo jakieś przypadkowe potknięcia i podparcie się o nas, to też może się okazać, że wcale nie jest przypadkowe, tylko ma odwrócić naszą uwagę, a będzie wykorzystane przez kieszonkowców. To, żeby dotrzeć już na samych zakupach. Jeśli chodzi o zakupy stacjonarne, no przede wszystkim zwracajmy też uwagę na te super promocje. Niestety nie wszyscy przedsiębiorcy, nie wszyscy sprzedający są uczciwi w tym, co robią. Niejednokrotnie te super oferty tak naprawdę polegają na tym, że bezpośrednio przed tym okresem świątecznym, gdzie jest największy szał zakupowy, ceny są sztucznie podnoszone po to, żeby wykazać, że nagle nastąpiła obniżka i jest super okazja. No starajmy się weryfikować, czy ta super okazja, ten dany zakup rzeczywiście jest taką super ofertą. W dobie internetu, które mamy w smartfonach, można to zweryfikować bardzo łatwo. Jak już mówię o smartfonach i o internecie, no to właśnie te zakupy w internecie. Tutaj duże pole do popisu mają oszuści i niestety bardzo często zdarza się, że naciągają tych kupujących. Każda super oferta, która się pojawia w internecie, która jest jeszcze ograniczona czasowo, gdzie sprzedawca mówi, że tylko teraz, tu i teraz, przez najbliższe parę minut, przez najbliższą godzinę za super cenę, powinna gdzieś tutaj nam się zapalić lampeczka, że to może być oszust. Jeżeli rzeczywiście ktoś ma dobry towar w atrakcyjnej cenie, nie będzie nas ograniczał czasowo. Natomiast każda tego typu oferta, super oferta, no niesie za sobą duże ryzyko, że może być to fikcyjna oferta wystawiona przez oszustów. Weryfikujmy, na jakiej stronie jest wystawiona. Korzystajmy ze sprawdzonych sprzedawców, którzy w tym internecie są już od długiego czasu, którzy mają już wyrobioną renomę, markę. No, starajmy się, jeżeli jest to możliwe, korzystać z zakupów za tak zwanym pobraniem. Czyli nie dokonujmy przelewu pieniążków, za czym ten towar do nas nie dotrze. Dopiero po odbiorze można zapłacić za taki towar u dostawcy, u kuriera. Wtedy mamy pewność, że nie padniemy ofiarą oszustów.
Pęd zakupowy, biegniemy do sklepu. Pani Karolino, co zrobić, żeby te zakupy były z głową, żeby one były przemyślane, żeby nie przygotowywać się jak na wojnę, bo to przecież tylko niespełna 3 dni.
Warto zawsze iść z listą zakupów, z dobrze zaplanowanymi posiłkami i tego, co nam brakuje w domu.
I warto też zawsze przed takimi zakupami skonsultować się z rodziną, kto co przygotuje, no bo tak jak Pani mówi, to są tylko 2,5 dnia, tak? A bardzo często kupujemy za dużo i wydajemy nadmierną ilość pieniędzy, a później kończy się tak, że to jedzenie po prostu ląduje w koszu.
Co moglibyśmy zrobić, aby te święta mimo wszystko były zdrowsze, żeby były lżejsze dla naszego żołądka? Czy są jakieś zamienniki takich popularnych produktów, które moglibyśmy wykorzystać?
Warto zamienić majonez, który w okresie świątecznym używamy go w bardzo dużych ilościach, na jogurt naturalny bądź na skyr, będzie miał zdecydowanie więcej białka. Możemy wybierać nabiał, który jest niskotłuszczowy. W okresie świątecznym możemy zrezygnować z pieczywa. Wtedy też w bardzo łatwy sposób uciekniemy z tych kalorii, no a nie musimy jeść sałatek z dodatkiem pieczywa. Możemy zrezygnować na okres świąt z ziemniaków, makaronów bądź kasz i po prostu zjeść kawałek mięsa bądź ryby z surówką i to zdecydowanie nam wystarczy.
Z czego jeszcze powinniśmy zrezygnować?
Warto zrezygnować z alkoholu, bo tak naprawdę to są ogromne ilości kalorii, o których po prostu nie zdajemy sobie sprawy. Jedno wino, które wypijemy w Wigilię, pierwszy i drugi dzień świąt, no to jeżeli będziemy to robić codziennie, to to jest około 1500 kalorii. Wódka jest podobnie kaloryczna. Trzeba też pamiętać o tym, że alkohol sam w sobie jest kaloryczny, dlatego że 1 gram alkoholu to jest 7 kalorii. Dodatkowo zwykle ten alkohol musimy czymś przepić. Mało kto go przepija wodą, więc tu dochodzą nam kalorie ze słodkich napojów czy z soków owocowych. No i mało kto wtedy wybiera sałatkę grecką, tylko no niestety na stół są podawane boczki, salcesony, kiełbasy, które no niestety dla naszego zdrowia dobre nie są, bo obfitują w nasycone kwasy tłuszczowe.
Tradycja chrześcijańska głównie mówi o tych 12 potrawach. Czy one muszą się znaleźć faktycznie, czy musi być ich 12, czy może możemy z jakiejś zrezygnować na rzecz zdrowia?
Myślę, że jeżeli czegoś nie lubimy, na przykład kuti, no to nie ma sensu jej robić, żeby ona po prostu robiła sztuczny tłum do tych 12 potraw. I to, o czym warto pamiętać, to te 12 potraw obowiązuje nas tylko i wyłącznie w Wigilię. W pierwszy i drugi dzień świąt nie musimy już jeść wszystkiego, możemy wybrać to, co lubimy i na co mamy ochotę. Jeżeli w Wigilię chcemy spróbować tych 12 potraw, no to trzeba pamiętać o tym, że może warto spróbować łyżeczkę, a nie pół talerzyka, tak? Bo ilość tu będzie miała ogromne znaczenie.
Mamy święta, siedzimy wspólnie przy stole, coraz droższe prezenty, wyścig tak naprawdę, kto ugotuje więcej, czyje potrawy będą droższe, kto dostanie lepszy prezent, rozmowy na tematy niekoniecznie rodzinne, co generuje konflikty. Panie Grzegorzu, jak się ustrzec przed tymi konfliktami, które różnie mogą się skończyć?
No, analogicznie do tego, co Pani mówiła, wybierać bardzo bezpieczne tematy. Jest okres świąt, więc na pewno rozmowa na tematy świąteczne, na tematy związane chociażby właśnie z wiarą. Myślę, że to będą te takie w miarę bezpieczne tematy. No, warto, żebyśmy pamiętali, że są to wyjątkowe święta i że pomimo różnicy zdań każdy powinien zachować tutaj wstrzemięźliwość i może przełożyć niebezpieczne rozmowy na zupełnie inny czas.
Jest to także czas wyjazdów. Często wyjeżdżamy do rodziny, czy rezygnujemy z rodzinnych świąt i wyjeżdżamy gdzieś w inne miejsca, żeby po prostu wykorzystać czas wolny i odpocząć. Oczywiście większość ludzi musi afiszować się w internecie. Dajemy w ten sposób przecież sygnał tym, którzy tylko czyhają na nasze puste mieszkania. Co zrobić?
No niestety tak się zdarza. Tak naprawdę podając konkretne informacje na swoich profilach w social mediach, no dajemy przestępcom, jest to dla nich łatwy kąsek, tak? Bo jeżeli otrzymują informację, że przez najbliższy tydzień nas nie będzie, bo będziemy spędzali święta w Zakopanem, no to jest jasny sygnał dla przestępcy, że ta nieruchomość w pewien sposób przynajmniej no nie jest zabezpieczona. Tego należy się ustrzegać. Nie informujemy, jeżeli już naprawdę potrzebujemy się podzielić taką informacją, zróbmy to po wyjeździe, jako relacja z wyjazdu, a nie przed albo w trakcie na bieżąco informując online niemalże, gdzie jesteśmy, gdzie przebywamy i dając sygnał, że nasza nieruchomość, nasze mienie w tym momencie jest pozostawione same sobie. Tego się ustrzegamy. Wyjeżdżając, co należy zrobić? No na pewno dobrze tą swoją posesję zabezpieczyć, pozamykać. Jeżeli jest wyposażona w system alarmowy, to oczywiście ten alarm uruchomić. Zdarzają się takie sytuacje, że tą posesja posiada system alarmowy, ale niestety przed wyjazdem kilka razy powrót jeszcze, bo czegoś tam zapomnieliśmy, jakiejś torby, jakiegoś tam gadżetu, ładowarki do telefonu i się okazuje, że ta posesja miała alarm, ale on nie był włączony. Sprawdzamy, weryfikujemy, czy na pewno tak jest. Zabezpieczamy posesję. Dobrze skorzystać tutaj z pomocy rodziny, która może gdzieś tam tą naszą posesję odwiedzić, zweryfikować, czy wszystko jest dobrze. No i myślę, że poza wszystkimi systemami monitoringów, gdzie możemy online podglądać to, co się dzieje na naszej posesji, poza tymi wszystkimi alarmami tak naprawdę niezawodne jest tutaj czujne oko sąsiada. Dobrze skorzystać z oka sąsiada, który tak naprawdę w każdej chwili jest w stanie gdzieś tam rzucić okiem, czy wszystko na tej naszej posesji jest w porządku. Co do samego wyjazdu i przejazdu, no to też trzeba się odpowiednio przygotować na taki przejazd. Na pewno trzeba odpowiednio przygotować swój pojazd. Jeżeli to jest dalsza wyprawa, dalsza podróż, gdzieś jedziemy kilkaset kilometrów, na pewno ten kierujący musi być wypoczęty, przygotowany do takiego wyjazdu. Na pewno w trakcie tego przejazdu należy robić przerwy, żeby się zregenerować, złapać trochę świeżego powietrza. Na pewno też odpowiednio trzeba przygotować nasz pojazd, czyli no mamy okres zimowy, więc jakby tutaj temat obligatoryjny, właściwe ogumienie w pojeździe, sprawdzić, czy na pewno mamy wszystkie światła sprawne, sprawdzić, czy mamy płyn do spryskiwaczy w zbiorniku. Warto też sobie na pewno zabezpieczyć dodatkowy zbiornik gdzieś tam w bagażniku. No, warto oczywiście przestrzegać przepisów i to jest jakby tutaj temat bezdyskusyjny, tak? Czyli jechać zgodnie z obowiązującymi przepisami, zgodnie z warunkami, które panują w danym momencie na drodze, bo to, że ograniczenie w danym miejscu jest powiedzmy do 100 km na godzinę czy do 50, nie oznacza, że w danym momencie przy mocnych opadach atmosferycznych, przy oblodzeniu, no umożliwia nam podróżowanie z taką prędkością, więc kierowcy na pewno muszą dostosować tą prędkość do obowiązujących warunków.
Wyjeżdżamy do tych babć, cioć, do tych starszych pokoleń najczęściej, które właśnie mają ugruntowane, że musi tych potraw być bardzo dużo, w dużych ilościach. Musimy ugotować tego tyle, żeby nikt na pewno nie był głodny. I takie słynne nie ruszaj, bo na święta, a później jedz szybciej, bo się zmarnuje. Pani Karolino, co zrobić, żeby ugotować tego z głową?
Warto porozmawiać przed świętami i spróbować wytłumaczyć tej babci czy cioci, że niekoniecznie aż tyle tego jedzenia jest potrzebne. Jeżeli już nie da się jakiegoś konsensusu wypracować, to warto pamiętać o tym, że od kilku lat mamy lodówki społeczne. W Tomaszowie też taka lodówka się znajduje i w większości miast. I nadmiar tego jedzenia, który nam zostanie po świętach, możemy oddać i podzielić się z ludźmi, którzy tego jedzenia naprawdę potrzebują, zamiast go wyrzucać.
Faktycznie marnuje się bardzo dużo jedzenia i to jest bardzo trafna informacja. Myślę, że tomaszowianie niekoniecznie wiedzą, że taka lodówka się znajduje. A gdzie dokładnie się znajduje?
Przy dziennym domu seniora Przyjaźń, tam można zanieść dobrze zapakowane, dobrze opisane, kiedy te produkty były przygotowywane, potrawy i no, ktoś będzie mógł z tego skorzystać.
Pani Karolino, spędzamy czas w gronie rodzinnym, jemy, jemy, jemy i gdzie jest tak naprawdę ta granica między najedzeniem a obżarstwem?
Tą granicę bardzo łatwo zatrzeć i to, do czego ja namawiam, to niepomijanie posiłków i trzymanie się mniej więcej w miarę możliwości takiej swojej codziennej rutyny. Bo bardzo często jest tak, że ograniczamy jedzenie od rana, bo wiemy, że na tą Wigilię, na tej kolacji najemy się bardzo dużo. No i wtedy jesteśmy w stanie pochłonąć zdecydowanie większe ilości. Więc ja namawiam do tego, żeby było zjedzone śniadanie, było zjedzone drugie śniadanie i żeby przerwy między tymi posiłkami były zachowane mniej więcej te 2 godziny, żeby ten nasz przewód pokarmowy też mógł odpocząć. Musimy liczyć się z tym, że nasza świąteczna kuchnia to jest kuchnia ciężkostrawna i te 2-3 kilo, które pojawią się po świętach, to nie będzie tłuszcz. To po prostu są złogi, które zalegają w naszych jelitach. No i dodatkowo bardzo dużo używamy soli w okresie świątecznym i to jest woda, która się zatrzymała w organizmie, więc na spokojnie, jeżeli święta nie będą trwały do Trzech Króli, to nic nam nie grozi. W razie gdyby pojawiły się jakieś dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, no bo tak jak mówiłam, ta kuchnia jest ciężko strawna, możemy zaparzyć sobie napar z mięty, możemy sobie zaparzyć siemię lniane i to też wspomoże perystaltykę przewodu pokarmowego.
A ile czasu będziemy potrzebować, aby te złogi już oczyścić?
No, myślę, że kilka dni. Pamiętajmy o tym, żeby w naszej diecie po świętach znalazły się bardzo duże ilości wody, świeżych warzyw, owoców, żebyśmy dostarczyli błonnika pokarmowego. No i nie zapominajmy o aktywności fizycznej, dlatego że bardzo często święta spędzamy przed telewizorem bądź przy stole, a aktywność fizyczna również nam pomoże spalić te nadprogramowe kalorie, które w te dni spożyliśmy. Więc jak najbardziej zachęcam do pójścia pieszo na pasterkę, do pójścia pieszo do rodziny czy wybieranie jakichś aktywności, jeżeli pogoda nam na to pozwoli, a spacer po obiedzie to jest zawsze dobry pomysł.
Pani Karolino, wspomniała Pani o alkoholu. Jednak nie każdy z niego zrezygnuje. I teraz, Panie Grzegorzu, co zrobić, żeby jednak wracać do domu bezpiecznie?
No właśnie, alkohol nie jest jedną z tych 12 potraw, ale doświadczenie nasze podpowiada, że niestety często jest spożywany i nadużywany. Zaraz po świętach zresztą mamy okres sylwestrowy, Nowy Rok, który jest hucznie obchodzony. Co należy zrobić? Przede wszystkim tak, nie nadużywamy tego alkoholu, bo to prowadzi do różnych problemowych sytuacji. A jeżeli już spożywamy ten alkohol, a wiemy, że na przykład kolejnego dnia mamy kierować pojazdem, to żeby nie popełnić przestępstwa albo nie jechać z tak zwaną duszą na ramieniu, skorzystajmy bądź albo na piechotę, albo środkami komunikacji miejskiej, albo tramwajem, autobusem, dojedźmy do najbliższej jednostki policji. Tam będziemy mogli się przebadać na certyfikowanym urządzeniu, które wykaże, czy jesteśmy jeszcze pod wpływem tego alkoholu i kategorycznie nie możemy kierować żadnego rodzaju pojazdem, czy już jesteśmy trzeźwi i rzeczywiście mamy możliwość podróżowania za kierownicą pojazdu.
Tak jak Pan wspomniał, zaraz po świętach jest Sylwester. Sylwester to też wyjątkowy czas, ale dochodzi do tego huk, hałas i co w tym czasie ze zwierzętami czy innymi ofiarami?
Myślę, że świadomość społeczna jest coraz większa i coraz więcej ludzi, jeżeli nawet korzysta z tych fajerwerków, to wybiera tak zwane ciche, które rzeczywiście dają jakieś tam efekty świetlne, a nie robią tyle hałasu. Okres ten sylwestrowy jest wyjątkowym okresem, bo rzeczywiście prawnie w tym momencie można tego typu środki pirotechniczne używać. Natomiast jeżeli już to robimy, musimy to robić, to róbmy to rzeczywiście z głową. Na pewno nie mogą z takich środków pirotechnicznych korzystać osoby niepełnoletnie. Jeżeli już zakupujemy w ogóle taką pirotechnikę, to kupujmy ją z pewnego źródła, mając pewność, że nie są to jakieś zleżałe, zawilgocone fajerwerki, które no, mogą stanowić zagrożenie dla osoby, która będzie je obsługiwała.
Wybierajmy miejsca otwarte, dużą przestrzeń, gdzie nie ma drzew, gdzie nie ma gęstej zabudowy, żeby nie doszło do jakiejś sytuacji zagrożenia, pożaru bądź do uszczerbku na zdrowiu innych osób. Jeżeli już nawet taki fajerwerk odpalamy, to odsuńmy się na jak największą odległość, żeby w przypadku jakiejś niekontrolowanej detonacji tego ładunku no nie doszło do nieszczęścia.
Wielkimi krokami zbliżamy się do końca naszego programu. Za chwilę zabierzemy się za przygotowania świąteczne. Panie Grzegorzu, pomaga Pan bliskim w domu?
Oczywiście, że pomagam. My mamy taki trochę sztywny ten podział obowiązków. Ale oczywiście, gdy jest potrzeba interweniować szybko i w danym temacie, chociażby przy lepieniu tych pierogów pomóc, to jak najbardziej. Natomiast tak, kuchnię omijam. Ewentualnie jestem tym smakoszem, który próbuje, czy dobrze przyprawione i czy tak powinno smakować. Zajmuję się choinką, prezentami i wszystkim tym dookoła. Natomiast no tak, ustępuję miejsca w kuchni.
Pani Karolino, a czy mąż Pani pomaga?
Ja mam to szczęście, że jadę w gości co roku, więc my tych przygotowań jako takich nie robimy. No więc tak jakby jest zwolniony z tego pomagania, bo no jedziemy na gotowe.
Pani Karolino, tak na zakończenie, takie podstawowe zasady bezpiecznego żywienia w święta.
Nie przejadajmy się, próbujmy wszystkiego, ale po trochu. No i generalnie spędźmy ten czas z rodziną, żeby to był nasz priorytet, a nie żeby priorytetem było jedzenie.
Panie Grzegorzu, a takie zasady, żeby w ogóle święta były bezpieczne, żebyśmy mogli bezpiecznie wrócić do domu i cieszyć się tym Sylwestrem.
No tu nie da się tego w jednym zdaniu opowiedzieć, ale tak naprawdę daleko idąca rozwaga. Daleko idąca rozwaga, zdrowy rozsądek. Pośpiech w okresie świąt naprawdę nie jest wskazany. Lepiej spóźnić się parę minut niż próbować za wszelką cenę dotrzeć. To stwarza zagrożenia i w ruchu drogowym, jeżeli podróżujemy, i pociąga za sobą pewne inne zagrożenia, chociażby tak jak mówiliśmy o zabezpieczeniu tego mienia przed wyjazdem, więc powolutku, a do celu.
Drodzy Państwo, a czego Wy oczekujecie na te święta pod choinką? Czego byście chcieli?
Ja nie mam sprecyzowanych oczekiwań, tutaj liczę na jakąś miłą niespodziankę.
Ja chyba też i mam nadzieję, że te święta będą radosne i że spędzę miło ten czas. I jeżeli mogę zaapelować do osób, które jeszcze nie kupiły prezentów, zwłaszcza dla tych najmłodszych dzieci w rodzinie, to bardzo namawiam do tego, żeby to nie były słodycze, bo ich dzieci w dzisiejszych czasach mają naprawdę zdecydowany nadmiar. Bardzo fajną opcją będą zwykłe kredki i blok do rysowania. To mogą być planszówki, które w święta zaangażują całą rodzinę do spędzenia wspólnie czasu, ale naprawdę nie wybierajmy słodyczy.
A czego moglibyśmy tak na zakończenie życzyć wszystkim tomaszowianom na te święta?
No, myślę, że spokojnych, radosnych i przede wszystkim bezpiecznych świąt.
Tak jest, bez wzdęć i bez dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego.
Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę. Gośćmi dzisiejszego programu byli pani Karolina Bojdo, dietetyk Tomaszowskiego Centrum Zdrowia oraz aspirant sztabowy pan Grzegorz Stasiak, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim. Dziękujemy bardzo.